Ja też teraz, kurde, nawet nie mam czasu na transmisję. Ciągle robota. No ja teraz właśnie przechodzę bardziej na gierki multi typu właśnie Fortnite, COD. Do CSK trochę wrócę, trochę w Lola, tak. Dobijam gwiazdki na Facebooku, przechodzę na Twitcha i tam już będę bardziej pod multi działał, a nie tam singielki, horrorki. Też będą, ale na pewno mniej, o. Jak ci się podoba nowy sezon? No ja tak naprawdę nie wiem za bardzo, co się dzieje. Jakieś kurwa plamy, nie plamy, wynalazki. Ale to kwestia przyzwyczajenia. Ja dwa mecze temu solóweczkę wygrałem, ale to chyba dlatego, że wiesz, że znowu od pierwszego levelu zaczynam. Chodź tu, bo ja tu muszę jakiegoś questa zrobić. No to ładnie nasrałeś tych zabójstw. A, no bo ja chcę, wiesz co, tu mam questa jakiegoś do zrobienia. No.
Komputer, zeskanuj dziwną narośl na drzewie.
Nie.
Dobra, podejdę do głośnika.
Ginę.
Komputer, skanuj drzewo.
Człowiek, gryź żwir.
A co to jest to EVV?
Muszę znaleźć tę instrukcję. Trzeba prześledzić narośl do korzeni, by sprawdzić, czy zatruwa glebę.
A. No ja też tu mam dwie ekipy. I jeszcze wilka. Dobra, ja uciekam. Nie! Na strzała był, no. Masz serduszko, nie? O to. Ale dobra, questa jakiegoś zrobiłem. Dograj swoje. Ja sobie browarka dopiję. Mi to się tutaj podobają taki, tak jak ty masz, ten skin, taki rysunkowy. Mega fajnie to wygląda. Na skałce masz typa.
Adaśko, na razie nie, bo gram z ostro przeklinającym kolegą. No to jakie bajery. A to jest twoje drzewo posadzone, nie? <laughs> A ty w sumie blisko mnie jesteś. Mógłbyś uratować Patrysia. <laughs> O, jakieś zaliczyło mi zadanie. Z racji, że gram z tobą. Da, bo to wiesz, Adam, bo to nie słychać. Na transmisji tego nie słychać, ale jakby bezpośrednio w grze już tak. <clears throat> Łukasz, jak chcesz, ja dzisiaj i tak nie będę jakoś dużo, dużo grał. Chciałem po prostu zobaczyć, jak ten sezon wygląda. No a co, Przemek, nie? No? <laughs> Co, i ten dzik już ci nie uciekł? A nie, on będzie uciekał, czy stał przy tobie? Cześć, Doreczku, dzięki wielkie za lajka. A jak tam ten Tarkow? Giercujesz jeszcze? Ale w sensie znudziło się, czy brak czasu? O, pogłaskał dzika.
Co ty chcesz zrobić teraz? Tutaj na to Tilted już chyba nikt nie lata, nie? Taka wymarła miejscówka. Kiedyś pamiętam, jak ten Fortnite wchodził, to wszyscy tutaj latali, a teraz tyle różnych fajnych miejsc porobili, że tu taka bieda. Nikogo nie ma. Wiem, o co chodzi, Adaś, zaraz coś pomyślimy. Dobra, dziękuję bardzo. To są bunkry jakieś? Dobry lucik. Ale już można się uzbroić, tak? O, pady, pady, pady. Kurde, na tej konsoli mnie to wkurza, że muszę mieć cały czas tego pada klikać. No jakie sprzęty.
Te same?
Co?
A myślałam, że nowe są.
A to są chyba wszystkie te same.
Nie, trzy rodzaje są.
A to ja nie wiedziałem, wiesz? Zachód słońca. Nic nie widać na tej mapie teraz. Na tej gwiazdce? Co, Aga? Tutaj.
Bierz co chcesz. Tylko że ja to nie mam zielonego pojęcia, gdzie są te bunkry. Kłódka, kłódka. Tu jesteśmy. Ja tu nie mam żadnej kłódki na mapie. O, jak siadło. Jeszcze jest drugi tu. Dwóch jest. O kurde, jak mnie sieknął. Minus 100. Jeden leży. On w krzaku jest? O. No gitarowo. Plecy. Jest tu na blisko. Dobra. Dobra. A to widzisz, dwie ekipki były. Dobra, siuwarła, siuwaru. Cześć Filip, dzięki wielkie za lajka. O kurde. Ja to spierdzielam na tych kulkach. Ty, ładować broń normalnie można w aucie. Mega fajnie. O, tam ktoś na skałkach, daleko za nami. Na plecach auto mamy. Ja mogę strzelać z auta. Jak się wysiada? A jest. O, dwóch jest.
Ten jeden to ma 0. Leży, on leży. <gasps> Zginę? Nie. Dobra. Ładnie ci siada z tej snajpereczki. Cześć Karol, Szema. Siema.
Patryk, Fotelik, to muszę to fotelik.
Siema, siema. Co, Agula? No wiem, jutro jak nie zapomnę, tego wstawię. Nie zapomnę. Ja nigdy nie zapominam. Ja mam 4. Nie mam leczenia w ogóle. Ej, tu zrzut mamy. Dziękuję. Jeszcze? Oj. A myślałem, że już koniec. Ty, ja tu mam znajdź dziwny... O, questa tu mam. Znalazłem dziwny korzeń.
To coś wydaje dźwięki, ale jest w tym wszystkim drugie dno. Komputer, nagrywaj.
Komputer? Jestem Tosia, a ty kimkolwiek jesteś, nie jesteś naukowcem.
Słuchaj, pomożesz nam z tym, Tosiu, czy nie?
Ja dużego kewa sobie doładuję.
Bo próbujemy ocalić wyspę.
Się gdzieś klepią od lewej.
Naukowca!
Wow, próbujesz mną manipulować.
Kurde, wziąłem tego questa i teraz gadają tu cały czas.
Ten sygnał brzmi jak kilka różnych szyfrów wojskowych wymieszanych razem.
Pokazuje mi na czerwono? Nawet nie wiem.
Mogę to odszyfrować dla ciebie, ale chcę coś w zamian.
Chyba lipa. Jeden leży tu na tym. Na tym w dużym jest dwóch. Tak, wszedł. Drugi minus 100. Dobra, zdechli, nie żyją. No jak? Idę, idę. Ale oni, wiesz, oni do kogoś strzelali, nie? O kurde, panie. Strefa. Dobra, zmykajmy. Dobra, mam leczenie, mam małe kewy, nie jest źle. Tu wejdziemy po tej skałce? Dobra. Ja nie znam za bardzo tych miejscówek i to jest największy problem. Tak jak tutaj wszędzie mogą siedzieć i my o tym nie wiemy.
Na czym? To tak sobie... Nie, do niej, do tego balonika strzeliłem, czy pęknie, czy coś chciałem sprawdzić. Ty, to jeszcze jest 9 osób. No, gdzieś na plecach. Tu się coś strzelają, ale... A na dole. Zabity. I tu w krzunie. Tam jest. Biegnę. Ej, tu w krzaku gdzieś. Dobra, ładnie. Dobra, dobra, bierz, bierz, ja nie potrzebuję. Ja chyba wezmę teraz AWP, zamienię na pompę. Już chyba... AWP już się chyba nie przyda. No. Dobra. <laughs> Toaleta. I co, Łukasz, zmienia ten celownik na czerwony? Gdzie ja tam AWP rzuciłem? Ja na planów małe kewy wywalam. O, typ. Jest przypał. Przemek, mamy typów. Jest typ, tu jest typ, tu jest typ. Tu gdzieś, tu właśnie gdzieś. Tu gdzieś przy wilku, czyli on jest na górze gdzieś. Nad nami. A, no dobra, był. I co, 2 na 2. O. Widzę go, tu jest. Dwóch jest. Leży jeden.
Obity? Jest! Ale fajnie. Dobra gra. Statystyki. 7 fragów miałem. A ty? O kurwa, 17.